Ania, czyli mysz mysza, bardzo fajna z niej laska. Ona ma czterdzieści lat, a mieści się w portki sprzed wielu lat. Skrobek ją bardzo kocha i jej miłość wielką da. Ona bardzo lubi słońce, Paryż i kwiaty tak pachnące. Mysza, myszka, tralala, taka fajna mysza, la la la. Ania, Ania, mysz, mysz, mysz i nie powie ci a kysz. Bo to jest właśnie Skrobka Ania, taka fajna Ania, Ania. Ona wie, co dobry humor, słońce i pogoda poprawia humor. Ania, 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 kocha Skrobka bez wahania. La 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 la, la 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 la. Ania, czyli mysz mysza, bardzo fajna z niej laska. Ona ma czterdzieści lat, a mieści się w portki sprzed wielu lat. Skrobek ją bardzo kocha i jej miłość wielką da. Ona bardzo lubi słońce, Paryż i kwiaty tak pachnące. Mysza, myszka, tralala, taka fajna mysza, la la la. Ania, Ania, mysz, mysz, mysz i nie powie ci a kysz. Bo to jest właśnie fajna Ania, taka bardzo ładna Ania. Kocha słońce i pogodę, co jej poprawia jej urodę. Ania, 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 kocha Skrobka bez wahania. La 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 la, la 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 la. Ania, czyli mysz mysza, bardzo fajna z niej laska. Ona ma czterdzieści lat, a mieści się w portki sprzed wielu lat. Skrobek ją bardzo kocha i jej miłość wielką da. Ona bardzo lubi słońce, Paryż i kwiaty tak pachnące. Mysza, myszka, tralala, taka fajna mysza, la la la. Ania, Ania, mysz, mysz, mysz i nie powie ci a kysz. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Skrobek ją bardzo kocha i jej miłość wielką da. Ona bardzo lubi słońce, Paryż i kwiaty tak pachnące. Myszka, myszka, tralala, taka fajna mysza, la la la. Ania, Ania, mysz, mysz, mysz i nie powie ci a kysz. Ania, Ania, mysz, mysz, mysz i nie powie ci a kysz.